Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na naszym kanale i zapraszam do aktualizacji budowy. Troszeczkę się zadziało, troszeczkę dobrych rzeczy, troszeczkę złych. E, za nami są wichury. Na dachu mamy małą awarię, e, trochę dachówka nam się przekrzywiła, ale też poprzewracało się troszeczkę drzew. E, na szczęście żadne drzewo nie spadło na nasz dom. Ale wstawię Wam tutaj przebitki, jak byliśmy na spacerze w lasku po prostu za naszym domem. No, jest tam tragedia. Tutaj na naszej działce na szczęście wszystkie drzewa przy linii stoją na swoim miejscu, ale też może się tutaj przejdziemy i pokażę Wam, jak to dokładnie wygląda. No bo jedno drzewo przewróciło się niedaleko nas, także było blisko. Uważajcie. Słuchajcie, jesteśmy właśnie przy granicy naszej działki. Tutaj jest nasze ogrodzenie. Jak widać, troszkę tych drzew wkoło siebie mamy. Są grubsze, są cieńsze. Są dosyć wysokie ogólnie. No i idąc dalej, tutaj leży drzewo. Bliżej naszego sąsiada też przewróciło się drzewo. Na szczęście też nie do końca. Tutaj leży kolejne. Także no, było niebezpiecznie. Mamy nadzieję, że u Was na budowach wszystko jest w porządku i że te całe wichury nie pokrzyżowały w żaden sposób Wam planów. Za chwileczkę pokażę Wam ten nasz dach, w jakim on jest stanie i to, co się dzieje w środku. Ale w międzyczasie jeszcze chciałabym powiedzieć o tym, że mamy troszeczkę podniesiony teren. Oczywiście to wszystko jest jeszcze do wyrównania, bo no tutaj jest Straszny, straszny bałagan. E, przywieźli nam jedną wywrotkę z okolicznych tutaj wykopów, bo budują bloki i po prostu można było kupić w miarę po taniości ziemię. E, to nas kosztowało chyba pięćset złotych. E, nie wiem dokładnie, ile tutaj było ton, ale no zobaczcie, przywieźli ziemię, ale w tej ziemi też przywieźli trochę niespodzianek. To jest e, tylko tak na początku, co udało e, nam się wygrzebać. Tam jeszcze leżą kamienie, no ale przyjedzie koparka e, i to wszystko wyrówna i wtedy sobie to wszystko posprzątamy. Jeśli chodzi o naszą dachówkę, to nic wielkiego się nie stało. Tam przy koszu po prostu jedna dachówka czy dwie nam się obsunęły i no ten dach jest po prostu krzywy. E, to jest do szybkiej poprawki, mm, także to będzie na pewno zrobione. Teraz możemy przejść do tych e, bardziej przyjemnych rzeczy, a mianowicie mamy skończoną hydraulikę, mamy skończoną podłogówkę i będziemy się umawiać na wylewki. E, pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. Zaczniemy sobie od garażu. E, długo zastanawialiśmy się, czy dawać też w garażu mm, podłogówkę, czy nie. Na początku był plan na grzejniki. Jest ona rozłożona troszeczkę rzadziej e, niż w całym domu, bo co piętnaście centymetrów. Tutaj jedynie przy bramie jest troszeczkę gęściej, żeby zniwelować ten mostek e, termiczny. W kotłowni nie decydowaliśmy się na podłogówkę, bo nie ma to po prostu sensu, to jest pomieszczenie techniczne. Zresztą tutaj i tak będą stałe urządzenia, więc one też jakieś tam ciepło pewnie będą oddawać. Mamy tutaj porobione podejścia pod pompę, mm, cyrkulację, kratkę. Kratkę mamy też już w garażu osadzoną. Tutaj mamy skrzyneczkę od podłogówki. Tam mamy kran zewnętrzny. Krany zewnętrzne, jak pokazywaliśmy na poprzednim odcinku, są dwa. Idąc dalej, tutaj możecie zobaczyć, że troszeczkę już mamy e, robiony porządek z rozdzielnią. Za niedługo będziemy tutaj zakładać wszystkie bezpieczniki. I wchodzimy do części mieszkalnej. Mamy korytarz. W korytarzu jest jedna pętla. Tak, jedna. Garderoba. No i mamy salon. Tutaj jest już <laughs> tego dosyć sporo. Jeśli chodzi o podłogówkę pod meblami, to e, robiliśmy pod wyspą. Nie zrobiliśmy tutaj przy ścianie, bo nie ma sensu. Jest jedna rurka puszczona, e, także tam, żeby tam się nic złego nie zadziało. Mm, pod lodówką nie będzie w ogóle. W spiżarce też nie mamy w ogóle podłogówki. No i tutaj e, to, co zostało poprawione, dzięki Wam bardzo, bardzo dziękujemy e, za komentarz. E, poprawiliśmy, odpływ będzie w ścianie.
Jednak, jednak rzeczywiście to jest racja, że no nie ma sensu podcinać tych szafek gdzieś tam od dołu i, i takie rozwiązanie jest lepsze. Tak samo e, mamy zrobioną zmianę w szafce, w, od podłogówki w rozdzielaczu. Tam mieliśmy kolanko ocynkowane, teraz jest szafka zamknięta, ale e, uwierzcie mi na słowo, że zostało to zmienione. Bardzo dziękujemy za takie podpowiedzi i e, jak coś widzicie, że u nas jest źle, zrobione źle, to piszcie śmiało. E, naprawdę jesteśmy mega wdzięczni, bo po prostu nie da się wszystkiego zawsze zauważyć i takie mm, odpowiedzi, takie komentarze są na wagę złota. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy. Tutaj mamy raz, dwa, trzecią pętlę. Tutaj idzie czwarta, tam kolejna. W pralni również mamy podłogówkę. Toaleta. Podejścia są zrobione, woda już do toalety też jest podłączona. Idziemy przez korytarz. W pokojach wyszły po dwie pętle. Tutaj mamy jeden pokój, drugi pokój, również dwie pętle. I sypialnia, dwie pętle plus e, tutaj w garderobie. Tak to wygląda. I ostatnim pomieszczeniem jest nasza łazienka. Podłogówkę mamy po całości zrobioną, jest tylko wolne miejsce przy wannie. E, tak zrobił hydraulik i w sumie no, nie negowaliśmy w tego w żaden sposób. E, wydaje mi się, że pod wanną no, nie ma takiej potrzeby. Tutaj zdecydowaliśmy się, że pod prysznicem będzie oczywiście podłogówka. Słuchajcie, ja wiem, że jest dużo teorii, że nie powinno się robić pod prysznicem walk-in podłogówki, że są jakieś zapachy i, i tak dalej, i tak dalej. No nie, my mieliśmy naprawdę okazję korzystać z takich prysznicy, gdzie, gdzie podłogówka jest rozłożona i nie było żadnych takich sytuacji. Z prysznica korzysta się raczej codziennie, tam nic nie <laughs> powinno zalegać. Zresztą jest coś takiego jak suchy syfon, który możecie sobie włożyć i to zapobiega po prostu cofaniu się ewentualnych zapachów, jeżeli już jesteście bardzo przewrażliwieni na tym punkcie. Jestem pewna po prostu, że nic takiego nie będzie się działo. E, Tutaj mamy toaletę, Geberit, też już jest woda podłączona. No i tak, jeśli chodzi jeszcze o ten prysznic, to tutaj wyszła taka sprawa, że zastanawialiśmy się, jak rozwiązać tą wylewkę. Jeszcze cały czas się zastanawiamy, bo będzie oczywiście odpływ liniowy. Ten odpływ liniowy będzie przyścienny. Będzie oczywiście osobny odcinek z tego, jaki odpływ wybraliśmy się, wybraliśmy i na co się zdecydowaliśmy.
I teraz dajcie znać, jak według Was jest lepiej. E, czy zamontować odpływ już w tym momencie i e, posadzkarze po prostu zrobią odpowiedni spadek i zaleją ten odpływ, czy zostawić tutaj tą wnękę, no nie wiem ile ona może mieć, trzydzieści centymetrów, e, wylewkę zrobić tylko do tego poziomu i tutaj uciąć, e, a tam sobie dorobimy kawałek tej wylewki. No i się właśnie zastanawiamy, jak to rozwiązać. E, troszeczkę się boimy po prostu, że e, posadzkarze zrobią nieidealny spadek e, do tego odpływu, albo że upaćkają nam cały ten odpływ. Także no tutaj jeszcze mamy dylemat. E, dajcie znać, co myślicie, też będziemy oczywiście e, mega wdzięczni. E, tutaj mamy mm, zlew, no i tak naprawdę to jest już wszystko. Jeśli chodzi o cenę całej tej podłogówki, to tutaj już nie będę powielać tematu e, i wrzucę Wam po prostu tutaj na górze odcinek e, poprzedni, który nagrywaliśmy o hydraulice, gdzie szczegółowo e, rozpisywaliśmy wszystkie koszta związane właśnie z podłogówką. Na pewno podłogówka w całym domu to są mm, kolejne kwestie sporne, czy tak, czy nie, czy to jest zdrowe, czy puchną nogi, czy źle się śpi, czy kurz się unosi. No tych rzeczy jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Słuchajcie, być może to jest prawda, że, że ktoś się czuje gorzej przy podłogówce, ktoś się może czuć lepiej przy kaloryferach. Ja zawsze marzyłam, żeby cały dom był bez kaloryferów. Kaloryfery to jest dla mnie coś okropnego, ja mam wrażenie, że tego się nie da wyczyścić, że to jest taki kurzołap, który, który tylko przeszkadza w aranżacji wnętrza i, i zabiera to miejsce. Ja się niesamowicie cieszę, że tutaj nie będzie żadnych takich rzeczy. Jedynie, tak jak mówiłam, chcemy zrobić kaloryfer elektryczny na gniazdko w łazience, ale to też zobaczymy po prostu, czy będzie taka potrzeba i zamontujemy go ewentualnie, jak już będziemy mieszkać, bo być może ta podłogówka po prostu da radę. Ja tutaj nie neguję w żaden sposób grzejników i jeżeli ktoś ma grzejniki i wybrał takie rozwiązanie, to super. Też szczerze mówiąc nie orientowaliśmy się, czy grzejniki są tańsze. Wydaje mi się, że tak, ale też nie chcę wprowadzać w błąd. No na pewno jest mniej z tym zabawy podczas montażu, ale myślę, że podłogówka to jest taka rzecz, którą naprawdę warto odżałować i naprawdę warto zrobić. I też wydaje mi się, że w tym momencie to już jest taki trochę standard na, na tych nowo budowanych domach. Dajcie znać, jak u Was. Bardzo często ludzie się decydują na podłogówkę na dole, grzejniki u góry. Także jestem bardzo ciekawa, jak to u Was wygląda. Napiszcie w komentarzu. Dobrze, moi drodzy, ja już będę kończyć ten odcinek. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji kanału. Dajcie też znać, czy macie podłogówkę w domu. Jeśli macie, to czy macie em, rurki pod prysznicem, e, walk-in i czy według Was e, pętla i cała instalacja jest dobrze wykonana. Będziemy niesamowicie wdzięczni. Jak materiał się podobał, dajcie kciuka w górę i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!